Tutaj wrzucę Wam zdjęcia, żebyście zobaczyli, jak wyglądał wschód słońca w naszym uzdrowisku. W naszym uzdrowisku. Dzień dobry, Polsko! Dzień dobry z Indonezji, dzień dobry z wyspy Nusa Penida. Niedaleko Bali, jakieś 30 km, 40 minut szybką łodzią i jesteś na miejscu. My tu zostajemy jeszcze 4 dni. Przedłużyliśmy sobie pobyt w tym naszym ośrodku, w tym naszym uzdrowisku, że tak się śmieję. Słuchajcie, dzisiaj poranny live, bardzo udany, bardzo fajnie się z Wami rozmawiało, dziękujemy. U nas poranek, była godzina 5:30, w Polsce było po 22. My się za chwileczkę wybieramy na jedną z piękniejszych plaż, pokażemy Wam to w naszych relacjach, a tutaj wrzucę Wam zdjęcia, żebyście zobaczyli, jak wyglądał wschód słońca w naszym uzdrowisku. W naszym uzdrowisku tutaj ludzie się powolutku budzą, ja nie będę ich tu nagrywał, bo chodzą w samych slipkach, będą za chwileczkę chyba korzystali z tego pięknego basenu. My czekamy na śniadanko, śniadanko za pół godziny, no i ruszamy w drogę. Także trzymajcie się, miłego, pięknego, wspaniałego dnia.